Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Dawko, a to pierwszy odcinek z Minecrafta, tak. Będę nagrywał Minecrafta, bo myślę, że to się bardzo fajnie y, przyjmie. Do nasz... Myślę, że z tego będziemy nawet robić jakąś edycję. Dobrze. Pozbierałem tu sobie surowców, bo grałem chwilę sam, żeby tutaj nie było, że, że dopiero... Dobrze, tak, chcę zb- no i chcę teraz zbudować jakiś domek taki. Ok, więc ten domek by jakoś tak wyglądał. Na razie zbuduję ściany. Okej. Nie, aż takiego dużego to nie będziemy budować. Bo po co? Okej, mamy ziemię, mamy ziemię. Siekierę po co? Okej, tak możemy sobie zrobić. Okej. Raz, dwa i tutaj. Okej. I tutaj będą drzwi. Okej. Tutaj by było... Nie wiem, ale coś tam wsadzimy. Okej, tak, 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 okej. Tak tutaj by wyglądało. Czekaj. Nie, bo to by, to by chyba ładniej tak wyglądało, gdyby to by były dwa okna, więc tutaj to rozwalimy. Szybko rozwalamy, bo już się robi noc. Okej, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, okej. Okej, więc teraz raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Więc taki by się nam raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Hmm. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy, okej. Trochę nam to... O nie, dobra, równo wszystko wyszło. Teraz szybko zbudujemy tak, bo mam włączone potwory i nie chcę, żeby, żebyśmy pierwszej nocy umarli od razu. Deadly, okej. Więc tak. Okej, wszystko spoko jest, nagrywa nam. Okej, okay, tak, tak. Mm, tak, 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 tak. Będzie to na razie taki mały domek, bo nie chcę od razu dużego, jak widzicie już creepery są.
Na PlayStation cztery to jak gracie w Minecrafta, to, to się nazywa cichacze. <laughs> Się pomylili do, co do Creepera, bo tak na serio on się nazywa Creeper, a mają na, e, nazwę e, cichacz. Trochę się pomylili. No nie może trochę, ale jak... Dobra, okej, okej, tak. Tak, tak. Okej, mamy taki domek mały, szybki. Na szybkiego. Okej. Widziałem, że tutaj były gdzieś owce. Gdzie mam... Dobra. Gdzie mamy craftinga? Table? A dobra. Dobra, szybko. Dobra, tam on jest. Szybko sobie wykopiemy i pójdziemy do naszego domku. Okej. I zrobimy sobie szybko drzwi. I jedziemy z koksem. Okej, tak, tak, tak. Okej, prawie, prawie by nam nie wystarczyło. Okej. Okej. Myślę, że trochę są lagi, ale myślę, że przeżyjemy. Okej, tak i tak. Mamy jedzenie? Mamy. Okej, tylko mało. Będzie, będę musiał więcej krówek zabić. Okej. Tak, tak, okej. Tutaj jest chyba coś nierówno. A nie, dobra, że jest. Okej, kiedy będzie dzień? Dobra, to już tam wschodzi. Prawie wschodzi słońce. Okej. Co ja chciałem zrobić? Um, dobrze. Ale przed chwilą był lag. Okej, możemy szybko ją zabić i... Bo w tamtą stronę, jakbyście... No, bez jaj. Zamurujemy sobie te okna, żeby nam nie weszli. Okej. Trochę ciemno, a ja nie wiem, gdzie on jest. Okej. Kiedy to, kiedy ten dzień będzie? Ja chcę już dzień. Bym chciał bardzo zrobić te szyby. Musimy na... W drugim odcinku musimy sobie iść po jakieś surowce. Gdzie on jest? A, pająki się topią. Klip. O, tutaj jest zombie. Teraz myślę, że możemy zabić.
Okej, dali nam zgnite mięso. Dobrze. Okej. Już schodzi? Nie, tam jest lawa. No, tutaj nikogo nie widzę. Okej. Okej. Więc tak byśmy mogli kończyć odcinek. Yy, więc yy, do zobaczenia w następnym odcinku. Yy, ja, yy, piszcie w komentarzach, jak wam minęły święta, wes- wesoło, jakie prezenty otrzymaliście. I jeszcze... Mm, mm, czekajcie. Yy, jeszcze... Czy byliście już na jakimś coolingu, bo jak widzicie pada już śnieg. Ok, więc to by było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Pamiętajcie, że to jest mój pierwszy odcinek. Na razie, ziomeczki.